Dzień dobry Państwu.
Cześć. Dzisiaj już kierujemy się do piątego rozdziału Ewangelii Świętego Jana
Tak, uzdrowienie przy sadzawce Betesda.
oraz Pan Jezus mówi o tym, że jest równy Ojcu.
Mhm. To co, zaczynamy. Każdy czyta sam piąty rozdział od pierwszego do piętnastego wersetu, nie, przepraszam, do osiemnastego wersetu i potem lecimy razem. Zrobione? Przeczytane? To lecimy razem.
Czytamy. Wkrótce po tym przypadało święto żydowskie i Jezus przybył do Jerozolimy. W Jerozolimie przy Owczej Bramie znajdowała się sadzawka, mająca pięć krużganków, nazywana po hebrajsku Betesda. W ich obrębie leżało wielu chorych, niewidomych, kulawych, sparaliżowanych.
No i teraz y, czwarty, tylko właśnie, Marcin ma tysiąclatkę i nie ma czwartego. Jest piąty.
Jest, jest w przypisach obok.
Tak, ja mam y, inny, tłuma- inny przekład i mam czwarty. Czasem bowiem anioł Pana wstępował do sadzawki i poruszał wodę. Kto więc po poruszeniu wody pierwszy do niej wstąpił, odzyskiwał zdrowie, niezależnie od tego, co mu dolegało. No i potem mamy oboje piąty. Czemu w niektórych przekładach ten czwarty jest, a w niektórych tego czwartego nie ma? Ano yy, dlatego, że ten werset czwarty w tych yy, pierwszych yy, oryginalnych wydaniach najwcześniejszych nie występuje. Dopiero występuje w tych wydaniach nieco późniejszych. Dlaczego? No, yy, najprawdopodobniej dlatego, że na początku no, wszyscy wiedzieli, o co chodzi z tą sadzawką w Beteździe, dlaczego tak się dzieje, że tamci chorzy wszyscy czekali, jak, na jakiej zasadzie to funkcjonuje. Natomiast potem z czasem, kiedy to już przestało mieć znaczenie, po zmartwychwstaniu Jezusa Bóg działał poprzez Ducha Świętego, już nie w takie sposoby jak wcześniej, więc możliwe, że to już zanikło i ludzie przestali rozumieć tak prosto ten tekst jak wtedy. No i po prostu jakiś, jakiś wierny dopisał, jakiś redaktor dopisał to, żeby łatwiej ludzie mieli zrozumieć, tak? No bo to już nie było takie oczywiste. Natomiast no jedno, co jest pewne, że no tam te uzdrowienia występowały, no bo ludzie czekali.
Tak.
Zaraz będziemy mieć o bohaterze, który też czekał i to bardzo długo, więc on musiał widzieć, że ludzie, którzy tam faktycznie wchodzili jako pierwsi po poruszeniu wody, byli uzdrawiani i musieli czekać dalej na kolejne poruszenie tej wody, więc to nie było takie, takie, takie proste i łatwe, żeby być, żeby po prostu wejść i jestem uzdrowiony, tylko jakieś tam funkcjonowały zasady, aby też no, okazać to zaufanie i wiarę i wytrwałość przed Bogiem.
Czytamy piąty werset. Był tam także pewien człowiek, który chorował trzydzieści osiem lat. Jezus zauważył go, leżącego tam, a wiedział, że mężczyzna ten już od dłuższego czasu był chory. Zapytał go więc: chcesz być zdrowy? Chory odpowiedział: Panie, nie mam nikogo, kto by mnie zanurzył w sadzawce po poruszeniu się wody. A kiedy ja już do niej wchodzę, ktoś inny mnie wyprzedza. Wtedy Jezus polecił mu: wstań, weź swoje posłanie i chodź. I natychmiast ten człowiek wyzdrowiał, zabrał posłanie i chodził. W tym zaś dniu przypadał szabat. Tu się zatrzymajmy.
Tak. No i właśnie Jezus pyta się, czy chcesz być zdrowy? Chory odpowiada: nie mam człowieka, który wrzuciłby mnie do sadzawki tuż po poruszeniu.
To to, co mówiłeś, tak?
Tak? Czyli tu jest wyjaśnienie, że po poruszeniu wody trzeba być w sadzawce. Pierwsza osoba jest uzdrowiona. I to właśnie ten czwarty werset jakby wyjaśnia. Nie? Więc tak naprawdę no, jest to, ten czwarty werset, on nie zmienia, on tylko głębiej wyjaśnia dla czytelnika, żeby czytelnik zrozumiał. Aha, to o to chodzi, że musisz być pierwszy po poruszeniu wody, tak? Bo to mogło być niejasne po samym y, tym y, piątym, szóstym, siódmym wersecie, nie?
To, co mnie tutaj tak zaciekawiło, to to, że tutaj nie pada pytanie, czy wierzysz, że możesz być uzdrowiony, tak?
Mhm. Mhm.
Jakby samo to, że on tam czekał, to już stanowi taką pokaz jego wiary, tak? Że on wierzył, że może być uzdrowiony, więc tutaj Pana...
No tak, bo gdyby no, no, nie, nie było tego uzdrawienia, prawda, nie widziałby tych uzdrowień, no to by powiedział, e, no to tamci wchodzą, po poruszeniu nie są uzdrawiani, to po co ja tu w ogóle będę siedział, nie?
Mhm. No. Chcesz być zdrowy? Wstań, weź swoje posłanie i chodź.
Czyli on no, chce być zdrowy, tylko on wyjaśnia Jezusowi tą sytuację, że no, dlaczego, dlaczego tak no, tu długo tu jeszcze siedzi, no nie? Dlatego, dlaczego te trzydzieści osiem lat, no bo skoro trzydzieści osiem lat jest chory, tam mieszka, no to znaczy, że przez te trzydzieści osiem lat nigdy nie mógł być pierwszy po poruszeniu wody, nie?
Smutna historia, trzeba powiedzieć.
<laughs> No pod tym względem, pod tym względem smutna, nie?
I co nam ten tekst pokazuje? To, że jest Pan Jezus lekarzem.
Mhm. No i że bezpośrednio On e, uzdrawia, jak wchodzisz w nim, e, z nim w relację.
I to też nie jest taka gonitwa, kto pierwszy, ten lepszy.
Tak.
Każdy ma dostęp.
Jeśli Jezus chce, nie? No to będziesz uzdrowiony.
Ale z drugiej strony y, mamy tutaj też happy end, tak? Widzimy, że Pan Jezus do niego się wybrał.
Mhm. Tak, no i już dłużej nie musi czekać, aż ktoś go wrzuci do tej wody po poruszeniu, tylko już może rozmawiać z tym, który tą wodę porusza i sprawia.
Od czasu przyjścia Ducha Świętego, tak?
Yy, tak. Yy, od, no, tutaj ma dostęp bezpośredni do Jezusa. Wiemy, że Jezus po zmartwychwstaniu odchodzi do, do Ojca, do nieba, natomiast posyła innego pocieszyciela, trzecią osobę, Ducha Świętego, który już do każdego z nas przychodzi, jeżeli tylko my uwierzymy, to, to jest dostęp do Ducha Świętego bezpośrednio, nie?
Tak. Jest dostęp. Hmm.
Czyli ta sytuacja, gdzie ludzie mieli dostęp do sadzawki po poruszeniu, to teraz mają dostęp do Ducha Świętego dzięki ofierze Jezusa, nie? Jezus umarł za nas na krzyżu, zasłona przybytku się rozdarła i Bóg jest znowu y, dostępny dla człowieka przez Ducha Świętego, nie?
Nie przez arcykapłana, tą jedną postać taką wchodzącą tam do miejsca świętego.
Tak. Już nie potrzebujemy żadnych innych pośredników, jak tylko Jezusa, bo kto uwierzy w Jezusa, otrzyma w darze Ducha Świętego, czyli yy, bezpośredni dostęp do Boga, nie?
Hmm.
Poprzez to, że właśnie człowiek jest świątynią Ducha Świętego, jest świątynią Boga, nie? Ciało człowieka staje się tym miejscem, gdzie można spotkać Boga. Nie trzeba już iść do świątyni. Tak?
Tak.
To człowiek się staje świątynią. Nie? I to Kościół to już nie budynek. Kościół to już ludzie od tego momentu. Nie? Już nie liczą się ściany, już nie liczy się pomieszczenie, jakie ono ma wielkość, jak musi być zbudowane. Nie?
To, co mówiliśmy ostatnio też.
Tak.
Czytam dalej.
Mhm.
Dziesiąty werset. Żydzi więc upomnieli uzdrowionego. Dziś jest szabat i nie wolno ci nosić twego posłania. Lecz on im odparł. Przecież ten, który mnie uzdrowił, powiedział mi: wstań, weź swoje posłanie i chodź. <laughs> Zatrzymajmy się tu może.
Hmm. Tak, no i ten dziesiąty werset, yy, nie wolno ci dźwigać posłania. No i ktoś by mógł powiedzieć tak, no oho, zaraz, no to jak faryzeusze mówią, nie wolno ci dźwigać posłania, no to znaczy, że wynika to z prawa Bożego, tak? Tak by można pomyśleć, no skoro duchowny mi mówi, skoro duchowny lider Kościoła mi mówi, że nie wolno nosić posłania, to ktoś by sobie mógł pomyśleć, a no to znaczy, że on jest Bożym liderem, no to znaczy, że mówi prawo Boże, a guzik prawda.
A ten mężczyzna, że łamie to prawo. I Pan Jezus to jakby Już stanął w sytuacji, w której musiał wybronić, nie?
Tak.
Dlaczego to czyni.
Dlaczego guzik, prawda? No bo y, zakaz noszenia posłania w szabat nie było prawem Bożym. Było dopowiedzianym prawem ludzkim, tak? Czyli mm, to nie było powiedziane przez Boga, że nie wolno. Bóg powiedział, że masz od, y, święcić dzień szabatu i nie pracować po prostu, nie?
Dokładnie.
A Żydzi sobie tam rozpracowywali, co to znaczy to nie pracować i tak, i do, do, dopowiadali tam różne rzeczy, nie?
Ile kroków możesz zrobić?
A Jezus, a Jezus swoim zachowaniem pokazuje, to ja powiedziałem, co znaczy, że nie będziesz pracował i ja wiem, co to oznacza. I że szabat jest dla człowieka, a nie człowiek dla szabatu. I że w szabat dbasz o bliźniego, dbasz o człowieka w relacji z Bogiem, nie? Więc jakby Żydzi sobie w swojej religijności dopisali, to tak jakbyśmy chcieli powiedzieć, że jest wiara i jest prawo Boże, a jest też tradycja i my tą tradycję dopowiadamy. A Jezus tu pokazuje nie. Tradycja faryzeuszy nie. To, co ja mówię jako Bóg, jest ważne. I to jest niesamowity moment moim zdaniem, kiedy na dzisiejsze czasy to jest też bardzo ważne, nie? Bo my trzeźwiejemy z fałszywych poglądów na temat Boga, nie? Dlatego trzeźwiąca filiżanka. I tu jest, uważam, bardzo trzeźwiący moment, kiedy Jezus pokazuje, jest prawo Boże, jest tradycja, tradycji uważaj, uważaj, bo to ja mówię, jak ma być, a nie tradycja, którą człowiek sobie dopowiedział, nie?
Out.
Tam jeszcze tam był Talmud i tam jeszcze była druga księga, potem już nie pamiętam, jak ona się nazywa, jakaś Miszna, czy nie pamiętam. Można sprawdzić w Google'ach. I właśnie na początku to była ustna tradycja, a potem Żydzi to spisali właśnie w tych dwóch księgach i, i mieli przestrzegać, nie?
Dopiszemy jak coś.
Czyli była Biblia i była ta, ta druga księga, jeszcze Talmud. Nie, Jezus pokazuje, yy, weź swoje łoże i idź, nie? Bo On chce pokazać, nie, ja wam to złamię, nie? Ja wam złamię tą waszą tradycję, bo to nie tak ma działać, nie? I nieraz Żydzi mieli pretensje, prawda?
Oj, od tego się zaczęło to, że miał problem Pan Jezus, tak?
O łamanie tego szabatu, nie? Tam wielokrotnie.
Można powiedzieć, że w tej Ewangelii w piątym rozdziale zaczyna się już takie, nie, podpadanie Pana Jezusa tym całym faryzeuszom, buntować, tak, tak.
Tak, już się Żydzi zaczynają wści- wściekać, że Jezus im e, no, wytyka wiele rzeczy, krytykuje wiele rzeczy, pokazuje, nie tak ma to być, a oni zamiast uwierzyć i rozpoznać, no, to wolą walczyć, nie?
Wiesz co, to co mnie tu zaciekawiło, to już tak Pan Jezus, mimo że za chwileczkę się okaże w tej historii, że nie do końca wiedział, kto go uzdrowił, <laughs> ten, ten uzdrowiony,
Mhm.
Widzi już taki autorytet. Ten, który mnie uzdrowił, powiedział: wstań, weź swoje posłanie i chodź. Tak? Wiedział prawdopodobnie, że w tym, tej tradycji nie może tego robić.
No wiesz, trzydzieści osiem lat chory, a on tak, wstań, idź i już.
To już pstryk.
I on jest zdrowy, wiesz. Nie ma żadnego nawet wchodzenia do wody, nie? Tylko powiedział, tak jak Bóg stworzył świat słowem, tak jak Bóg może słowem wszystko, tak tutaj powiedział, no to masz być zdrowy i on jest nagle zdrowy, nie?
Tak.
No to dlaczego miałby go nie posłuchać? Ten, co mnie uzdrowił, trzydzieści osiem lat. Ci faryzeusze tam chodzili, tam byli. Oni nie mieli takiej mocy, a on ma. Nie? Czyli on pokazuje swój autorytet. Wiele razy pokazywał, nie?
Zero-jedynkowe to jest zupełnie. Totalnie.
Tak, tak. Więc on go słucha. No nic dziwnego, nie?
Dwunasty werset, rozmowa dalsza. Zapytali go więc, kim był ten człowiek, który ci powiedział: wstań i chodź. Uzdrowiony jednak nie wiedział, kto to był, ponieważ Jezus oddalił się od zgromadzenia, zgromadzonego tam tłumu. Gdy Jezus spotkał go później na terenie świątyni, powiedział do niego: spójrz, jesteś całkiem zdrowy, nie grzesz już więcej, aby cię nie spotkało coś gorszego.
Tu bym zatrzymał, bo wiele nurtów chrześcijańskich interpretuje ten moment, że a widzisz, czyli grzechy sprawiły, że byłeś chory, nie?
Tak.
No ja z tym się nie zgadzam. Dla mnie tutaj ta wersja, ta, ten układ gramatyczny nie mówi tego, że wcześniej grzeszyłeś i dlatego byłeś chory, tylko to pokazuje, że teraz zostałeś uzdrowiony, to było dla ciebie trzydzieści osiem lat byłeś chory, nie? No to jeżeli on trzydzieści osiem lat był chory, to on albo teraz ma te trzydzieści osiem lat i znaczy, że był chory od urodzenia, albo ma jeszcze więcej.
Albo jeszcze więcej.
To ile mu tego życia zostało, nie?
No.
No, wiesz, i teraz coś gorszego, nie? No to tu znaczy, że nie grzesz więcej, żeby ci się coś gorszego nie stało, bo możesz utracić swoje, wiesz, zbawienie, nie? Możesz, możesz nie być w niebie i to jest gorsze niż ta choroba, nie? Więc to, to nie pokazuje yy, problemu, że grzech powoduje yy, chorobę, nie? Yy, oczywiście grzech powoduje też chorobę, może powodować. Twój grzech może powodować twoją chorobę, grzech kogoś innego może powodować twoją chorobę.
No pewnie, pewnie.
Jasne, że tak, ale nie zawsze twoja choroba wynika z twojego grzechu. O, to chcę powiedzieć, nie?
Mhm.
Natomiast, natomiast jedno, co jest pewne, że no, czymś gorszym niż choroba tu na ziemi jest yy, nie móc, nie móc po śmierci być w niebie, nie? Przez grzechy.
No też tutaj Pan Jezus wskazuje na tą przemianę serca, tak? Żeby już tutaj też myślenie swoje zmienić, yy, oczyścić, nie?
Mhm.
To, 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 to ciało.
Tak, odsuwać, odsuwać się od grzechu, a iść w stronę Boga, nie?
Mhm. Tak jest.
Piętnasty werset przeczytajmy.
Mhm.
Po odejściu człowiek ten oznajmił Żydom, że to właśnie Jezus go uzdrowił.
No już wiedział kto.
Tak, z tego powodu, że Jezus uzdrawiał w szabat, Żydzi zaczęli go prześladować. On jednak im odpowiedział: Mój ojciec działa stale, dlatego i ja działam. Żydzi więc tym bardziej usiłowali zabić Jezusa. Nie tylko bowiem łamał szabat, lecz samego Boga nazywał swoim ojcem, czyniąc się w ten sposób równym Bogu.
Tak. Mm.
Taka właśnie jest Ewangelia według świętego Jana. Mamy kilkukrotnie określenie, że Jezus jest równy Bogu.
Tak. No i to jest, yy, i to jest niesamowite, yy, bo ewidentna sytuacja. Jezus yy, był Żydem. Tak jak faryzeusze byli Żydami, nie? Wszyscy byli Żydami. Więc oni yy, wiedzieli, że to, że jesteś Żydem, to nie znaczy, że masz relację ze Stwórcą Ojciec. Nie? To nie oznacza. Bo, czyli oni wiedzieli, że Jezus nie ma prawa nazywać siebie Synem Bożym w tym kontekście, nie? A on pokazywał, że on ma taką relację syn-ojciec z Bogiem, jak nikt nie ma. Nie? I dlatego oni byli źli, że on nazywa, że on siebie, bo on siebie stawia równym z Bogiem, nie?
Mój ojciec działa stale, dlatego i ja działam. I też tutaj jest taka korelacja z tym szabatem, tak? Że jest Pan, czytamy w Starym Testamencie, że siódmego dnia Bóg odpoczął po swoich pracach.
Tak.
No i pytanie, czy do nich wrócił.
A rozwiń, rozwiń tą myśl, że mm, wraca, to znaczy, że tak jakby, czy ten tydzień się powtarza, tak? Że sześć i znowu ma tydzień i znowu...
No, sześć dni pracuje, siódmego odpoczywa i znowu idzie do roboty, nie? No można do takiego absurdu teologicznego dojść.
<laughs> No a tutaj Jezus pokazuje, że ten siódmy dzień jest inny, ale to nie znaczy, że, że Bóg jakby zasnął, nie?
Mhm. To też był taki szabat, skierowanie Boga do, człowieka do Boga, tak? Żeby się zająć tym, tym, tym dniem bardziej.
Tak. Miłość w tym dniu nie ustaje. Ma ustać praca, czyli gdzieś, gdzie się koncentrujesz na pracy w kontekście zarobku, tak?
Mhm.
W kontekście, wiesz, tego. Nie, ty masz w tym momencie się nie skupiać na, że tak powiem, zarobku, tylko ty masz się na Bogu skupić, nie?
Mieć czas. Tak, tak.
Ale to nie znaczy, że nie możesz robić czynności jakichś tam, nie? Że tego ci nie wolno, tego ci nie... Po prostu masz nie zarobkować, masz w tym momencie się poświęcić Bogu, ludziom, miłości, tak? I tak dalej, nie? To nie znaczy, że nie możesz komuś pomóc, czegoś zrobić, no nie? Po prostu masz, moim zdaniem, nie zarabiać w tym momencie, tak? I wiesz, w tej, jeszcze przepraszam, że, że tego, ale no mamy w dzisiejszych czasach ludzie różnie pracują, nie? I, i, i ten, i ten, dokładnie, nie?
Musi ktoś też w niedzielę pracować, tak? W sobotę, niedzielę.
Więc, yy, więc no uznajemy, że i to też w miłości, w potrzebie ludzkiej uznajemy, że ten czas, po prostu chodzi, że masz siedem dni w tygodniu, gdzie masz czas dla Boga?
Nie? Gdzie masz ten taki jeden dzień, który jest tylko i wyłącznie dla Boga? Tylko i wyłącznie, nie? Czy masz taki jeden dzień? Nie? Gdzie po prostu masz, masz go dla Boga, nie? Ten czas dla Boga. No. I to właśnie Jezus potem mówi, że szabat jest dla człowieka, a nie człowiek dla szabatu, nie? Więc to jest po to, żeby człowiek nie zapomniał, że w tym tygodniu, w każdym tygodniu ma znaleźć czas dla Boga i dla bliźniego w miłości, nie?
Tak. No to Piotr, piąty rozdział się nie kończy jeszcze. Myślę, że rozbijemy go sobie jeszcze na dwie, dwa odcinki, bo jest dużo takiego tekstu głębokiego.
Mhm. Mhm.
I co byś dzisiaj zapamiętał z tego fragmentu osiemnastu wersetów?
Ech, co bym zapamiętał? No, co jest dla mnie takie najbardziej trzeźwiące, no to właśnie, że wyłania się tu obraz tego, że Jezus przychodzi do człowieka. Łączy mi się to potem z tym, że właśnie już ta zasłona przybytku rozdarta i Duch Święty do każdego ma dostęp i już nie potrzebujemy konkretnych miejsc, e, uzdrowień, nie?
Tak.
Że musisz gdzieś jechać, bo tam Bóg działa i tam Bóg może uzdrowić w tym miejscu, nie? Ani że do świątyni nie musisz iść i mieć arcykapłana, który wejdzie za zasłonę przybytku, bo on ma dostęp do Boga. Nie, teraz już każdy ma dostęp do Boga, bo przyszedł Jezus. I teraz ty masz dostęp do, do Boga przez Jezusa w Duchu Świętym. E, więc nie potrzebujesz tych miejsc, nie potrzebujesz świątyni. Świątynią stajesz się ty. Jeżeli tylko uwierzysz, to Duch Boży w tobie zamieszka, nie? Oczywiście Kościół się ma gromadzić i potrzebne są miejsca, żeby Kościół się gromadził, nie?
Ale to niech to nie będzie przeszkodą, żeby w każdym innej sytuacji, miejscu,
Możesz... To już nie musi być świątynia, bo ty jesteś świątynią, a Kościołem są ludzie, więc jak się zgromadzicie w parku, na sali gimnastycznej, nie wiem, w domu, tak, tak chrześ...
na grillu, na ulicy.
na grillu, na ulicy, chrześcijanie się tak gromadzili, nie? Po domach.
Tak jest.
E, więc tak naprawdę e, budynek e, kościelny jest fajny, no bo tam jest w dzisiejszych czasach, no w domu wiadomo, no to nie tak jak kiedyś było, nie? Że te migro, migracje pomiędzy domami były takie swobodne, że każdy wchodził do każdego.
Tak jest.
Teraz to wiesz, na zaproszenie trzeba przychodzić, no bo takie mamy życie. Więc ten kościół jest taką swobodą poruszania się, nie? Ale on tak naprawdę, no jako budynek nie jest potrzebny. My, my mamy taką potrzebę w dzisiejszych czasach, ale to nie jest wymóg, wymóg Boga, nie? O, musi, musi być świątynia. No, no nie, no bo ty jesteś świątynią.
Po części nawiązujesz do tego, co mnie tutaj najbardziej uderzyło. Padły tutaj takie twoje słowa, że żeby tradycja nam tutaj nie przeszkadzała w tych świętych rzeczach, które Bóg nam daje, tak?
Tak.
Czyli taką wolność też.
I zobacz, że ta, ta świątynia kościelna to też może być taką tradycją właśnie, nie? A nie, nie, muszę iść do kościoła, nie?
I tylko tam.
I, albo muszę jechać do świętego miejsca.
Dwa kroki poza i już świętość się kończy, tak? No nie.
Tak, no nie? Wiesz, wychodzę, zamykam, zamykam Boga w świątyni i wychodzę do życia. Nie, Ty jesteś świątynią Ducha Świętego. Gdzie Bóg może bardziej mieszkać niż w tobie?
I zobacz, i znowu tu się przekierowuję. Nie grzesz już więcej, tak?
Mhm.
Skoro jesteśmy świątynią, Duch Święty zamieszkał w naszym ciele, też dbajmy o to swoje ciało, tak?
I, I też zobacz, jak to się może nie spodobać duchownym teraz, nie? Którzy nas słuchają i co wy mówicie? Trzeba przyjść do kościoła, do budynku. No, no tak jak tutaj. Dlaczego nosisz posłanie? Tradycja, nie? A Jezus mówi nie. To Kościół jest dla człowieka, a nie człowiek dla Kościoła, nie?
Wiesz co, ja teraz tak sobie myślę, że w wielu takich wspólnotach ile więcej się dzieje poza to, tym jednym dniem wyznaczonym na spotkanie, ile więcej się dzieje, jak mamy bezpośrednie rozmowy w tygodniu, czy mamy jakieś inne spotkania, choćby tu nasza grupa męska, ile tam się więcej dzieje niż poza tym jednym dniem, który ktoś sobie wyznaczył i, i tylko na nim się skupia.
Tak. Tak. Mm. Tak.
Cały, cały tydzień prowadzimy życie, tak? Chrześcijańskie, nie?
No tak ma być, nie?
Wspólnotowe.
Tak ma być. Bardzo trzeźwiące, no dla kogoś może być odpychające. Może to być takie, że jakieś sekciarskie, no ale my odkrywamy Słowo Boże, nie?
Ale Pan Jezus też dokładnie z tymi samymi sytuacjami się mierzył, tutaj mówiąc o tym szabacie, tak?
Tak.
Walczyć musiał niestety z faryzeuszami, którzy inaczej to widzieli niż on.
No jeżeli dla Was to jest yy, ciekawe, może trudne, jesteśmy otwarci, nie? Piszcie komentarze, rozmawiajmy, dyskutujmy.
Jak najbardziej, ale kierujemy się zawsze w Pismo Święte, starajmy się wielowątkowo tutaj e, odpowiadać Pismem Świętym wielowątkowo.
Tak. No i co? Do Moku na razie nie zapraszamy, bo jest przerwa wakacyjna. Od września mamy nadzieję wystartować znowu. Na grupę męską możemy zaprosić, bo ona się w wakacje toczy.
I przyznam, ostatnio była wielka rzecz, piętnaście osób spotkało się, cudowny czas, naprawdę można mieć wartościowe, wartościowe takie spotkania męskie same.
<laughs> Osób się spotkało. Tak. Także co, zapraszamy na kolejny odcinek, część yy, dalsza piątego rozdziału, a póki co dobrego dnia i trzymajcie się z Bogiem.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.